Druga połowa lutego. Oprócz kwitnącej leszczyny w lesie spotykam również niektórzy chwalą się zimowymi grzybami. Ja pokazuję wam grzyba, ale oczywiście to nie jest grzyb, który w tej chwili wyrósł, tylko w ubiegłym roku, a tu sobie rośnie. Stoi właściwie i gnije. Tylko wspomnienia pozostały po pysznych grzybkach, ale już niedługo. A tu suche drzewo, ale za to ile na nim jest grzybów. Oczywiście są to grzyby niejadalne, ale ładnie wyglądają. Huby przydrzewne. O, i tutaj wysoko. Tam jeszcze jakieś. Czyli zimowe grzyby. Właściwie całoroczne grzyby. Duże, olbrzymie. Takie jak jakieś skały piaskowe. Piękne. I tu coś jeszcze szukało pożywienia. I tu dzięcioły, bo dziuple wydziobane, a drzewo jest już niestety tylko na opał. A tu na takim leżącym sucharku grzybki, które też pięknie wyglądają. Cała masa. No oczywiście tylko można pooglądać i pójść dalej. I warto się pochylić jeszcze tutaj raz, bo na tym brzozowym, dawno ściętym pniu takie właśnie grzybki piękne wyrastają, chociaż nie za bardzo znamy ich nazwę. Może znajdziemy w atlasie gdzieś uznawców grzybowych. Idę dalej tropami saren. No i po drodze kolejny pniak brzozowy, na którym właśnie takie grzybki jeszcze też rosną. I dalej idziemy.
Jeszcze jeden taki grzybeczek. O, jak się nazywa, nie wiem.